Cześć, witajcie na kolejnym odcinku quadralite T V. Dzisiaj witam Was z Łodzi, bo jesteśmy na targach Film Video Foto dwa tysiące dziewiętnaście. Jak widzicie za mną nasze stanowisko, gdzie mamy lampy, atlasy, całą ofertę lamp studyjnych, modyfikatory. Oprócz nas, w naszym stoisku, na stoisku Next siedemdziesiąt siedem jest też Tokina, jest Hoya, jest Irix, jest Genesis, jest pełny wybór wszelkiego rodzaju akcesoriów. Ale to nie wszystko, bo nasz sprzęt pracuje też tu, czyli na Nikonie. Jak widzicie, Nikon zbudował swoją, swoją prywatną dżunglę i w tym całym dżunglowym środowisku stoją nasze lampki. Tutaj Zieniu pracuje. Będziecie mogli zobaczyć Zienia i to, co robił na oddzielnym filmiku. A my idziemy dalej, pokażemy Wam to, co dzieje się na stanowisku Sony, bo tam też nasze lampy są. Chodźcie za mną. Stanowisko Sony, czyli drugie miejsce, gdzie nasze lampy pracują. I o ile tam Zieniu pracował z lampami błyskowymi, były Atlasy sześćset Pro, tak tutaj mamy L E D-y. Cztery lampy rozstawione pod sufitem, e, zamocowane na odpowiednich wysięgnikach, wideo L E D tysiąc z modyfikatorami, są okty, są stripy dopasowane do, do tej scenki i tutaj cyklicznie na tej scenie tancerki wykonują różne dziwne ewolucje, e, fotografowie sobie fotografują, testują sprzęt. Więc to jest nasza druga miejscówka na targach, gdzie nasz sprzęt pracuje i można go zobaczyć. Tym razem jesteśmy w zupełnie innym miejscu, no, w tym samym miejscu, ale w innym stoisku. Za nami, jak widzicie, monitory BenQ, jest też, e, co jest? X-Rite, tak? X-Rite między innymi.
X-Rite Rock.
I jest z nami nasz korpus dyplomatyczny, jeden z członków korpusu dyplomatycznego, czyli Piotr Werner.
Mam nadzieję, że poznajecie mnie bez okularów.
<laughs> E, słuchajcie, Piotr e, też w tym roku robi parę fajnych rzeczy, więc opowiedz coś.
No co w tym roku? W tym roku się dzieje tyle, że jesteśmy w tym momencie na targach w Łodzi, gdzie mam trzydniowe prelekcje. Codziennie mam prelekcję yy, dotyczącą inspiracji błyskania. Oczywiście błyskamy akcesoriami fi- firmy Rock i pewnie jesteście ciekawi jesteście, jaka lampka tutaj jest włożona. No nie może być inaczej, nie? Marcin by mnie zabił, jakby to była inna lampka niż Quadralite. A tak na poważnie, no super lampki spisują się znakomicie.
Nie, nie słuchajcie, ja nie jestem taki krwiożerczy, jak wyglądam, nie? Także...
Ale błyskamy, błyskamy lampkami już drugi dzień, wszystko działa.
Nadajnik, nadajnik daje radę.
Nic nie wybuchło, nic nie spłonęło, zdjęcia są zrobione, modelka nie oślepła, <laughs> odwiedzający zadowoleni, same plusy.
Ni- nic nie wybuchło. Modelka nie oślepła. No na, na, nawet chyba bardzo.
No to fajnie.
Także dzisiaj jeszcze mnie czeka jedna prelekcja, jutro kolejna i... No i błyskamy sobie jeszcze tutaj na stoisku Roga. Pokazujemy akcesoria, pokazujemy, jak ładnie się spisują też wasze lampki. No i jest sympatycznie.
Super. Warsztaty na targach, ale Piotr też robi inne warsztaty, na które Was zapraszamy i one są siódmy, siódmy, ósmy, dziewiąty czerwca tego roku.
Tak, siódmy, ósmy, dziewiąty zostały czerwca, dwa ostatnie miejsca.
Także jak ktoś z Was ma ochotę dołączyć i posłuchać Piotra, nauczyć się nowych rzeczy, to pod filmem wrzucimy link.
Do warsztatu.
Koniecznie klikajcie, klikajcie na te linki, rejestrujcie się.
Łapka w górę na filmie, to, to musi być koniecznie.
Łapka w górę na filmie.
Komentarze do Marcina.
A my, a my lecimy dalej, pokazujemy Wam ujęcia z kolejnych miejsc, gdzie pracuje Quadralite.
Super. Dzięki wielkie za spotkanie i do zobaczenia.
Okej, jak widzieliście, to był Arcadius. Arcadius też prowadzi warsztaty, prowadzi zajęcia, ma nasze lampy. To jest ostatnia miejscówka, gdzie Quadralite jest używany na targach, jest pokazywany. Słuchajcie, to tak naprawdę jest już wszystko na ten vlog. Zobaczymy się na pewno na następnych targach. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do klikania łapek w górę, zostawiajcie komentarze, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zostawiajcie je w komentarzach. Dzięki za uwagę, cześć!